Cześć, jestem Dawid Lech, jestem prezesem zarządu spółki Carcon. W tym odcinku omówimy różnice pomiędzy konstrukcją hali ze słupami stalowymi i słupami żelbetowymi. W tym odcinku chcę omówić dwa popularne rozwiązania konstrukcyjne stosowane przy budowie hal. Konstrukcję stalową oraz konstrukcję hybrydową, łączącą konstrukcję stalową dachu ze słupami żelbetowymi. Pokażemy, że nie ma idealnego rozwiązania, ale różne opcje najlepiej sprawdzają się w różnych sytuacjach. Przyjrzyjmy się bliżej, jakie są między nimi różnice i jak dopasować odpowiednie rozwiązanie do konkretnych potrzeb i wymagań projektu. Przechodząc do konkretów. Konstrukcje hal możemy podzielić na kilka typów. Konstrukcje w pełni stalowe, takie jak na tym zdjęciu, charakteryzują się szybkością montażu i elastycznością projektową. Konstrukcje żelbetowe, tu mamy przykład obiektu w Gliwicach. Taka konstrukcja oferuje wyjątkową trwałość i wytrzymałość pożarową. Kolejne mamy konstrukcje hybrydowe. Konstrukcje hybrydowe, czyli łączące zalety kilku technologii. W naszym przypadku najczęściej jest to konstrukcja stalowa dachu i żelbetowe słupy. Konstrukcje drewniane, które obecnie są stopniowo wypierane z budownictwa przemysłowego, ze względu na to, że technologia jest już trochę przestarzała. No i konstrukcja z drewna klejonego. Rozwiązanie droższe, ale popularne tam, gdzie są wysokie oczekiwania estetyczne, na przykład w halach sportowych czy basenach. W tym odcinku skupmy się na dwóch najpopularniejszych typach konstrukcji. Konstrukcji stalowej i konstrukcji hybrydowej stalowo-żelbetowej. Obejrzyjmy bliżej, jakie mają one zalety i w jakich sytuacjach najlepiej sprawdzają się te rozwiązania. Zacznijmy od konstrukcji stalowych, które są często wybierane w projektach przemysłowych i komercyjnych. I bardzo często można powiedzieć, że to rozwiązanie najbardziej ekonomiczne, zwłaszcza przy prostych i nieskomplikowanych obiektach. Jedną z kluczowych cech konstrukcji stalowych jest ich wytrzymałość, która umożliwia tworzenie dużych, otwartych przestrzeni bez potrzeby stosowania dodatkowych podpór. Jest to szczególnie korzystne przy budowie hal magazynowych czy produkcyjnych, gdzie ważna jest maksymalna przestrzeń użytkowa. Inną znaczącą zaletą jest elastyczność projektowa i łatwość modyfikacji. Konstrukcje stalowe pozwalają na proste wprowadzanie zmian w projekcie, co jest istotne, gdy budynek musi być dostosowany do ewoluujących potrzeb użytkowników. Dodatkowo elementy stalowe są łatwe w łączeniu zarówno skręcaniem, jak i spawaniem, co znacząco ułatwia transport, ponieważ mogą być one podzielone na mniejsze sekcje, a to przekłada się na większą efektywność logistyczną i szybszy montaż na placu budowy. Mówiąc o konstrukcjach stalowych, warto wspomnieć o ich wadach. Konstrukcje stalowe wymagają odpowiedniej ochrony przed korozją, co może pociągać za sobą konieczność konserwacji powłoki malarskiej po kilkunastu latach, czy na przykład po jej mechanicznym uszkodzeniu. Kolejną wadą konstrukcji stalowych jest to, że stal pod wpływem bardzo wysokich temperatur ulega uplastycznieniu, co w przypadku pożaru może doprowadzić do zniszczenia konstrukcji. Chociaż istnieją metody zabezpieczenia stali przed ogniem, takie jak specjalne farby ogniochronne, są to rozwiązania kosztowne i z wieloma ograniczeniami, w tym potrzebą regularnego odnawiania warstw ochronnych. Podsumowując, konstrukcje stalowe oferują wytrzymałość, elastyczność, łatwość transportu i montażu, co sprawia, że są one atrakcyjnym wyborem w wielu projektach budowlanych. Jednak ważne jest, aby rozważyć także ich specyficzne wymagania i ograniczenia, w tym kwestie bezpieczeństwa pożarowego i długoterminowe koszty utrzymania. Teraz skupmy się na konstrukcjach hybrydowych, które łączą słupy żelbetowe z dachem o konstrukcji stalowej. To rozwiązanie jest coraz częściej stosowane w projektach, które wymagają połączenia trwałości i wytrzymałości żelbetu z elastycznością i lekkością konstrukcji stalowej, a w przypadku większych inwestycji często okazuje się też rozwiązaniem bardziej ekonomicznym. Jakie są zalety konstrukcji hybrydowej?
Słupy żelbetowe oferują wyjątkową wytrzymałość i stabilność, co jest kluczowe przy przenoszeniu ciężkich obciążeń, na przykład przy współpracy z suwnicami, gdzie żelbet lepiej radzi sobie z obciążeniami dynamicznymi. Słupy żelbetowe są odporne na ogień i uszkodzenia mechaniczne, co zwiększa bezpieczeństwo pożarowe. Beton w słupach żelbetowych jest izolatorem termicznym, który chroni zbrojenie stalowe wewnątrz słupa przed temperaturą, co w przypadku pożaru znacznie zwiększa bezpieczeństwo obiektu. W konstrukcji hybrydowej dach ze stali zapewnia elastyczność konstrukcyjną i umożliwia szybki montaż, co jest istotne w wielu halach produkcyjnych i magazynowych. A jakie są wyzwania dla konstrukcji hybrydowej? Kompleksowość integracji różnych materiałów. Łączenie różnych materiałów i technologii wymaga starannego planowania i koordynacji, co może stanowić wyzwanie w zarządzaniu projektem. Koszty i logistyka. Integracja żelbetu i stali może być bardziej kosztowna niż stosowanie jednego rodzaju materiału, szczególnie w kontekście logistyki i montażu. Ograniczenia transportowe słupów żelbetowych. Słupy żelbetowe są dostarczane na plac budowy w całości, co ogranicza ich maksymalną wysokość do długości możliwej do transportu i narzuca ograniczenia projektowe, szczególnie w budynkach o większej wysokości. Konstrukcje hybrydowe łączą w sobie trwałość i stabilność żelbetu z elastycznością i lekkością stali, czyniąc je korzystnym wyborem w wielu projektach. Jednak ważne jest, aby uwzględnić wyzwania związane z integracją tych dwóch technologii, potencjalny wzrost kosztów oraz ograniczenia logistyczne i projektowe związane z transportem i montażem słupów żelbetowych. A teraz przejdźmy do omówienia kwestii, w jakich budynkach jaka konstrukcja sprawdzi się najlepiej. I tak w przypadku konstrukcji stalowej będą to proste budynki halowe. W takich obiektach nie ma potrzeby komplikowania konstrukcji i najprostsze rozwiązanie okaże się najlepsze i najbardziej ekonomiczne. Kolejne to niskie budynki produkcyjne, budynki o niskim obciążeniu ogniowym, obiekty małoskalowe, czy bardzo wysokie obiekty, w których zastosowanie słupa żelbetowego jest utrudnione ze względu na ograniczenia transportowe dłuższych słupów żelbetowych. Obiekty posadowione na gruntach słabonośnych. Ze względu na niską wagę słupa stalowego w stosunku do słupa żelbetowego, siły oddziałujące na grunt będą niższe, przez co słup stalowy jest lepszym rozwiązaniem. Jednak chciałbym zaznaczyć, że jest to pewne uogólnienie i spłycenie tematu. A w przypadku konstrukcji hybrydowej będą to obiekty wielkoskalowe, gdzie dzięki efektowi skali koszt słupa żelbetowego będzie niższy. Obiekty o dużym obciążeniu ogniowym, ponieważ słup żelbetowy zapewnia większą odporność ogniową. Obiekty ze ścianami ogniowymi, gdzie słup żelbetowy stanowić będzie konstrukcję ściany ogniowej. Obiekty z suwnicami. Słup żelbetowy lepiej znosi obciążenia dynamiczne od suwnicy i przy większych obciążeniach to właśnie konstrukcja ze słupami żelbetowymi okazuje się dużo bardziej ekonomicznym rozwiązaniem. Podsumowując, wybór między konstrukcją stalową a hybrydową zależy od wielu czynników, takich jak specyfika projektu, wymagania funkcjonalne, koszty, a także warunki środowiskowe i logistyczne. Konstrukcje stalowe oferują szybkość montażu, elastyczność projektową i są często bardziej ekonomiczne dla prostych, nieskomplikowanych obiektów, szczególnie tych o niższej wysokości lub na słabonośnych gruntach. Z kolei konstrukcje hybrydowe łączące żelbet i stal są idealnym wyborem dla większych, bardziej skomplikowanych projektów, które wymagają wyższej odporności ogniowej i lepszego radzenia sobie z obciążeniami dynamicznymi, na przykład w obiektach z suwnicami.
Ostateczna decyzja powinna być zawsze oparta na głębokiej analizie potrzeb i celów projektu. Współpraca z doświadczonymi inżynierami i projektantami jest kluczowa, aby znaleźć optymalne rozwiązanie konstrukcyjne, które nie tylko spełni wymagania techniczne, ale również zapewni trwałość, funkcjonalność i ekonomiczną efektywność inwestycji. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny w zrozumieniu różnic i zalet obu tych popularnych metod konstrukcyjnych. Zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i śledzenia kolejnych odcinków, gdzie będziemy kontynuować omawianie interesujących tematów związanych z budownictwem. Do zobaczenia.